Wzrost poziomu mórz. Interaktywna mapa pokazuje, które rejony może zalać woda. Wzrost poziomu mórz zagraża na świecie trzy razy większej liczbie ludzi, niż dotąd sądzono. Naukowcy przygotowali interaktywną mapę, która pokazuje, jakie rejony świata, również polskiego wybrzeża, zagrożone są podtopieniami w związku z globalnym ociepleniem. Średni poziom mórz w dwudziestym wieku podniósł się na świecie z powodu globalnego ocieplenia o ponad jedenaście centymetrów. To, jak szybko będzie dalej rósł poziom wód w dwudziestym pierwszym wieku, zdaniem naukowców, zależy od tego, jak sprawnie ludzkość weźmie się do walki z dalszymi zmianami klimatu i ograniczy emisję dwutlenku węgla. Jednak nawet jeśli emisję dwutlenku węgla uda się zredukować natychmiast, to, zgodnie z prognozami, do końca tego wieku poziom wód może wzrosnąć aż o pół metra. Jeśli zaś spełnią się najmniej optymistyczne scenariusze dotyczące emisji C O dwa, poziom morza wzrosnąć może do dwa tysiące setnego roku nawet aż o dwa metry. Naukowcy z Princeton przygotowali interaktywną mapę, na której każdy może sprawdzić, czy mieszka na terenach zagrożonych podtopieniami. Podnoszący się poziom mórz już teraz zagraża życiu nawet stu milionów ludzi. Z wyliczeń w Nature Communication wynika, że nawet przy najlepszym scenariuszu emisji dwutlenku węgla, do końca wieku poziom mórz wzrośnie na tyle, że swoje miejsca zamieszkania musiałoby opuścić wiele milionów osób, które teraz zamieszkują zagrożone tereny. Jeśli jednak spełnią się najgorsze przewidywania, podtopieniami zagrożony będzie do końca wieku rejon zamieszkany dziś w sumie przez ponad sześćset milionów osób. Te wyniki pokazują potencjał wpływu zmian klimatycznych na przekształcanie linii brzegowych, miast, gospodarek i całych regionów w ciągu naszego życia, skomentował doktor Scott Kulp, naukowiec Climate Central i główny autor badania. W miarę jak linia pływów podnosi się powyżej poziomu terenów, gdzie mieszkają ludzie, będziemy w coraz większym stopniu stawać przed pytaniami o to, czy i jak długo umocnienia na wybrzeżach mogą ich skutecznie chronić. Najtrudniejsza będzie sytuacja w Chinach, Bangladeszu, Indiach, Wietnamie, Indonezji i Tajlandii.
Jeżeli spełnią się najczarniejsze scenariusze, do roku dwa tysiące setnego woda zniszczyć może tereny, na których mieszka tam teraz ponad dwieście milionów ludzi. Z interaktywnej mapy wynika też jednak, że nad przyszłością swojego miejsca zamieszkania powinni się też zastanowić niektórzy mieszkańcy polskiego wybrzeża. Zalewane mogą być obszary między Gdańskiem a Elblągiem, a także w okolicach Szczecina. Prezes Instytutu na Rzecz Ekorozwoju Wojciech Szymalski wylicza, że w związku z rosnącym poziomem mórz w Polsce zagrożonych będzie maksymalnie ponad dwieście tysięcy osób. Istnieje duże ryzyko, że teraz zignorujemy to zagrożenie, mając na głowie wiele innych spraw gospodarczych i społecznych. A jeśli nie zignorujemy, to co mielibyśmy z tym fantem zrobić? Czy możemy obronić przed, choćby okresowym zalaniem kilkaset kilometrów wybrzeża? Czy wobec tego nasze piękne piaszczyste plaże zamienią się teraz w betonowe, coraz wyższe, nabrzeża? Czy Mierzeja Helska lub Wiślana staną się betonowymi twierdzami? Sądzę, że chyba lepiej byłoby dopuścić do zalania zagrożonych terenów i pokojowego przesiedlenia mieszkających tam osób, niż do ich obrony za wszelką cenę, komentuje fizyk morza profesor Jacek Piskozub z Instytutu Oceanologii Polskiej Akademii Nauk. Artykuł wykorzystujący najnowsze prognozy wzrostu poziomu morza oraz nowy globalny model ukształtowania terenów nadbrzeżnych pokazuje, że w roku dwa tysiące setnego zagrożonych corocznymi powodziami morskimi może być wiele razy więcej ludzi na Ziemi, niż dotychczas sądzono. P A P, Nauka w Polsce, Ludwika Tomala.